Witam w kolejnym odcinku kursu Start z Raspberry Pi. W tej części kursu pokażę sterowanie silnikami za pomocą sterownika DRV8835. Sterownik DRV8835 jest sterownikiem dwukanałowym. Za pomocą tego sterownika możemy sterować niezależnie dwoma silnikami. Moduł sterowników dostarczany jest razem z goldpinami, które musimy przylutować do sterownika. Jest to jedyny element w zestawie, który musimy sami sobie zlutować. Teraz zabieramy się za otwarcie opakowania z modułem. Pokażę Wam, jak zlutować moduł razem z goldpinami. W opakowaniu znajdują się goldpiny, jak również sam sterownik silników. Teraz możemy się zabrać za przylutowanie naszych goldpinów. W tym celu użyję płytki stykowej po to, aby ułatwić sobie włożenie samego sterownika na goldpiny. Wyłamujemy sobie goldpiny po 7 na każdą ze stron. Gdy już mamy wyłamane goldpiny, możemy wpiąć te goldpiny w naszą płytkę stykową, a następnie nałożyć na nią sterownik silników. Tak przygotowane elementy możemy ze sobą już zlutować. Lutować będziemy oczywiście za pomocą cyny. Zalecam najpierw zacząć lutować po przekątnej dwa goldpiny, tak aby chwycić, a potem następnie możemy lutować wszystkie pozostałe goldpiny.
Sterownik silników mamy już zlutowany i możemy się zabrać za podłączanie silniczków. W zestawie znajdują się dwa silniczki MT62. Są to malutkie silniczki pracujące z napięciem od 3 do 6 V. Jak widać, silniczki są bardzo malutkie. Z tyłu silniczki posiadają dwie blaszki razem z dziurkami. Do tych blaszek możemy przylutować kabelki lub za pomocą tych małych dziurek wcisnąć tam nasze kabelki razem z bolcami. Akurat pasują idealnie. Bierzemy sobie jeden z kabelków, na przykład czarny, i bolec wciskamy do dziurki na dole silniczka. Jak widać, nasze kabelki pasują idealnie pod te dziurki w silniczkach. I zakładamy oczywiście od razu drugi kabelek. Pokazałem taki sposób, aby ominąć dodatkowe lutowanie, ale oczywiście ja przylutuję normalnie kabelki do silniczka. Najpierw przylutujemy jeden z kabelków. Jeśli nie potraficie lutować tak małych elementów, poproście kogoś z rodziny lub ze znajomych, na pewno Wam pomogą.
Gdy mamy lutowanie za sobą, możemy zabrać się za podłączanie silniczków oraz modułu sterownika. Na kartce mam schemat podłączenia silników oraz kontrolera. Ten schemat dostępny jest na stronie botland.com.pl. Pierwsze dwa piny z lewej strony mamy GND oraz WCC, czyli nasze GND oraz zasilanie logiki, które możemy zasilić za pomocą pinu GPIO z Raspberry Pi. Dwa kolejne piny z prawej strony GND i VIN służą do zasilenia naszych silniczków. Ja użyję akumulatorka 6V ze względu na to, że zakres pracy naszych silniczków jest od 3 do 6 V. Następnie z lewej strony mamy sterowanie silniczkami kanału A i kanału B. Na każdy kanał przypadają dwa piny sterujące. Pin PWM, za pomocą którego sterujemy obrotami, oraz pin, który służy do ustawiania kierunku obrotu. Pin mode służy do załączania naszej logiki. Pin kierunkowy ustawia się albo na stan wysoki, albo stan na niski. Dajmy na to dla stanu niskiego, czyli dając 0, silniczki będą obracać się w prawą stronę, a gdy damy na stan wysoki, będą obracać się w lewą stronę. Za pomocą pinu PWM możemy sterować obrotami silniczków. W Raspberry Pi ustawiamy zakres ten od 0 do 255. Im wyższy zakres, tym obroty są większe. Z prawej strony mamy wyjścia do podłączenia silniczków dla kanału A i dla kanału B. My oczywiście podłączymy nasze silniczki. Dodatkowo przykleiłem czarną taśmę na końcówki silniczków, dzięki czemu będziemy widzieć, że silniczki się obracają. W takim razie zabieramy się za podłączenie naszego układu. Zaczynamy od wpięcia sterownika silniczków. Wyprowadzimy najpierw zasilanie z naszego Raspberry Pi do układu logicznego sterownika. Zaczniemy od masy GND. GND znajduje się na pierwszym pinie z lewej strony. Następnie podpinamy 5 V z Raspberry Pi do logiki na pinie drugim, jak widać tutaj na schemacie. Logikę mamy już podłączoną. Następnie połączymy PWM dla kanału B z Raspberry Pi Możemy podłączyć pierwszy PWM dla kanału B do obojętnego którego pinu. My użyjemy do tego celu pinu 23 oraz pinu 24. Kanał B podłączamy do pinu 24. Następnie podłączamy drugi kanał PWM, tym razem kanał A, do pinu 23. Teraz podłączymy piny kierunkowe do kanału A i kanału B. W pierwszej kolejności podłączamy pin kierunkowy dla kanału A do pinu na przykład 17. Kanał B natomiast wepniemy w pin 21. Logikę mamy już prawie podłączoną. Pozostało nam jeszcze podłączenie stanu wysokiego na pin mode, który załączy nam logikę. Ja podłączę ten pin do 3,3 V w Raspberry Pi. Oczywiście możemy użyć jakiegoś pinu cyfrowego, aby załączać i wyłączać zasilanie logiki. Mamy już podłączoną całą logikę. Teraz zajmiemy się za podłączeniem silników oraz zasilania dla silników. Zaczniemy od podłączenia silniczków. Podłączamy silniczek A i silniczek B. Odpowiednio do pinów pokazanych na schemacie.
Gdy już mamy podłączone silniki, możemy podpiąć teraz zasilanie tych silników. Ja użyję do tego zasilania z akumulatora 6V. Najpierw podłączymy naszą masę GND z akumulatora do sterownika silników. Następnie podłączymy nasze 6 V z akumulatora do sterownika silników, do wejścia WIN. Teraz mamy już podłączone wszystko, zarówno stronę logiczną, jak i zasilanie oraz silniki, więc możemy zająć się sterowaniem silniczkami. Po uruchomieniu Raspberry Pi możemy zalogować się do Raspberry Pi za pomocą SSH, a następnie wydać proste polecenia celem sterowania tymi silniczkami. Sterować PWM możemy za pomocą polecenia PIX P, czyli PWM, numer pinu oraz wartość od 0 do 255. My mamy podłączone PWM-y do pinu 23 oraz pinu 24. Piny sterujące obrotami są teraz wyłączone, czyli na stan 0, a więc silniki będą się kręcić tylko w jednym kierunku. Zaczniemy obracać bardzo wolno jednym silniczkiem, czyli za pomocą polecenia PIX P23 mała wartość. Jak widzimy, silnik zaczął się obracać w jednym kierunku. Teraz zmienimy pin kierunkowy, czyli na 17, na stan wysoki. Za pomocą polecenia PIX W 17 1. Jak widać po wydaniu polecenia kierunek obrotów zmienił nam się. Teraz zwiększymy obroty naszego silniczka za pomocą polecenia PIX P23 255. Jak widać, silniczek kręci się z maksymalną prędkością. Uruchomimy od razu drugi silniczek za pomocą polecenia PIX P24, wartość jakąś, która nas interesuje, obrotowa. Jak widać, silniczek się obraca z bardzo małą prędkością.
Oczywiście możemy sterować płynnie tymi obrotami, jak również zmieniać w każdej chwili kierunek obrotów tych silniczków. W tej chwili zatrzymamy silniczki za pomocą polecenia PIX P, numer pinu, wartość 0. Zatrzymamy w tej chwili drugi silniczek. Jak widać, sterowanie silniczkami nie jest bardzo trudne, a podłączenie samego schematu jest bardzo proste. Mam nadzieję, że potraficie w tej chwili posterować silniczkami i zbudujecie jakiś fajny pojazd jeżdżący. Oczywiście zaprezentuję w późniejszych odcinkach taki pojazd i pokażę, jak łatwo nim sterować zdalnie. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Ten moduł sterujący oraz silniki dostępne są w zestawie Starter Kit oferowanym przez botland.com.pl.